Holiday Park to 7 resortów nad polskim morzem i w polskich górach.
Otwieramy.
14 tysięcy miejsc noclegowych i świetna zabawa. Bezpiecznie i beztrosko.
6 paczek
Holiday Park. Kocham tu być.
Robimy najpierw zadania. Na stronie zespołu 15, no to git. Tu dam sobie Ronaldo. Rafael Leo tu idzie. Tu leci Rafinha. Sprawdźmy. <clears throat> Pewnie trzech, tak, trzech Portugalczyków. Prawie bym dał Salibę. Dobra, lecimy. Dobra, Van der Sar. No i jest git, robimy to. Okej. To jest Loris, którego nie da się kupić.
Lody Monte pełne mleka, czekolady i orzechów.
Oglądamy.
To mistrzowski smak twojego ulubionego Monte. Teraz w nowej odsłonie Cookie Crunch na patyku.
Dobra, otwieramy następna. Bacha, która jest warta 4 miliony tylko.
Krwawiące dziąsła. Spróbuj pasty do zębów Himalaya.
Himalaya korzysta z wiedzy starożytnej Ajurwedy. Zawiera zioła takie jak misłak dla mocnych i zdrowych dziąseł oraz nim, który chroni zęby przed bakteriami i próchnicą. Himalaya dla zdrowych dziąseł i mocnych zębów.
Dania do pokochania znajdziecie tylko w Łaciatej Akademii.
Daj mi głowę, weź mi głowę postać.
Dobra.
Ej, ale zobacz, jakie dla niej najlepsze są zabawy. Piłka, bieganie, co nie?
No.
Sportowa taka dziewczyna.
No jaka no.
Ale naprawdę.
Okej, widzowie. <clears throat> Kimmich 12 milionów wart. Widzowie, już 4 paczki, a ja bym chciał jeszcze tego pootwierać. Więc sobie pootwieramy trochę. Myśli. A i tak, widzowie, mam moją listę życzeń w końcu. Co prawda tylko jedną kartę, ale zawsze coś. Ginola, Pedri. Najszybciej bardziej kaka. Hagi wagi. Dobra. Na razie mam jednego, mam na razie jednego tej samej narodowości. Schweinsteiger.
No dobra. Lecimy. Widzowie, tu macie skład, na którym możecie sobie zdobyć 33 zgranie już screena. Lecimy. Otwieramy paczkę SBC. To ty Saliba warty jest 20 milionów. Czy paczki SBC są za OP, jak za ocenę 8, 4, 15 zgrania? I trzech może być tych samej <clears throat> narodowości. No i co? Jest. Nagrywam odcinek.
Dobra, w ogóle idzie. I co, chwalisz się swoimi zerami? Chwalisz się, jak masz zero.
Dobra. Balak. 115.
W ogóle też chwalisz się, jak masz zero.
Mało. Zamknij tą w końcu dupę!
79,99.
Nie da się na jeden.
Widzowie, sorry za tego knura. Ale dobra, darł na mnie japę, nie wiem z jakiego powodu.
Lody Monte pełne mleka, czekolady i orzechów.
Ja muszę najpierw mówić to będę.
To mistrzowski smak twojego ulubionego Monte. Teraz w nowej odsłonie Cookie Crunch na patyku.
Dobra, widzowie, sorry za tyle, sorry. Zaraz! Sorry za tyle reklam. Ale muszę, bo chcę paczkę SBC zrobić. Dobra, widzowie, sorry. Ale wpadłem na pomysł, żeby dać Kane 9. Ech. Ja już nawet nic nie mówię, co ja chciałem zrobić. I nie wiem, ile przy tym straciłem, ale jedno co wiem, to że bardzo dużo. Jakieś ponad 100 milionów, coś takiego. Poczekajcie, bo myję ręce.
Dobra, widzowie, naprawdę, sorry za tamtego knura. Dobrze, że on tego nie słyszy. Ale dobra. Nagrywamy dalej. A i po drugie, to każdy mnie lubi oglądać, nie to co ją. <laughs> Damy tu Alonso, bo ich mam dużo. Tu dajemy, a uznajmy Hagi. Ej, ej. Hagi, Hagi. Ja nie wiem, czy ja mam dobrze teraz wszystko, czy mam wszystko dobrze, jest. Teraz już powinno być dwa z Niemiec. Tak, zgadłem. A nie, to dwóch z Portugalii mam. Unespi Turiwa, Grzynu, Mountains, Grzymnua, Turiwan. <clears throat> Dobra, widzowie. Cannavaro z paczki SBC, warty. Widzowie, z paczki SBC. No nie powiem, czy ta paczka jest aż tak OP. No ale daje kart po 40-30 milionów.
No,
Cześć.
to wyjdziesz 5 minut?
Zaraz.
Kupiłam ci klapki, żeby ci nogi odpoczywały.
Okej.
Ładne.
Dobra, widzowie. Robimy paczki dalej, te SBC.
Zobacz, takie o.
Oko, fajne. Dobra, otwieramy.
Kupiłam balony.
2 miliony. Dobra, otworzyłem już tych paczek z 10. Dobra.
Teściowy jeszcze nie przyszedł?
No ale jej kolej była.
No. Nawet w klapkach możesz wyjść z nim. Ale to z nim to...
No mamuś, ale jej kolej.
Powiedziałeś, ona miała wyjść, powiedzieli, że ty wyjdziesz. Więc teraz wychodź.
Nie powiedziałem, że ja...
Pies czeka na wyjście.
No ale jej kolej jest.
Proszę wyjść z psem.
Ale
Bo go za chwilę wypuszczę, sam pójdzie.
ja żelek nie umiem nakładać.
Ja mu nałożę, ja go już biorę.